Nowym Jorku zmarł jeden ze współpracowników Stalina, Andriej Wyszynski. W tamtym okresie był stałym przedstawicielem Związku Radzieckiego przy ONZ-cie. Dowody rzekomo wskazywały na zabójstwo. W grudniu 1953 roku w Moskwie został rozstrzelany były szef NKWD Ławrientij Beria. Wyszyński mógł się spodziewać, że w związku ze zmianą władzy na Kremlu śmierć groziła także jemu. Nie można wykluczyć, że w Ameryce myślał o wystąpieniu o azyl polityczny. 22 listopada 1954 roku Rosjanie opublikowali informację, że Wyszyński zmarł na serce w swojej rezydencji przy Park Avenue. Do pomieszczenia, w którym zmarł, nikt nie mógł początkowo wejść. Ani dyplomaci, ani dziennikarze, ani policjanci. W kwietniu 1956 roku w rosyjskiej gazecie emigracyjnej Rosyjska Myśl ukazał się artykuł zatytułowany Wyszyński został otruty. Enuncjacji tej do dziś nie potwierdzono, ani jej nie zaprzeczono.
Американцы
Amerykanie upierali się przy oficjalnym policyjnym śledztwie.
трупа
Inaczej nie mogliby dokonać sekcji zwłok.
полиции. Мы против обследования.
My byliśmy przeciwni, ale w końcu musieliśmy ustąpić.
Полицейский инспектор был допущен.
Gdyby zabroniono Wyszyńskiemu powrotu do Związku Radzieckiego, z miejsca wyzionąłby ducha.
И не договаривались.
Tak by go to zabolało i zdenerwowało.
В том состоянии.
Był częścią tego kraju i ówczesnego systemu.